Hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna, nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach drwa, nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła. A my jej się nie boimy, dalej śnieżkiem w plecy zimy. Niech pamiątkę ma, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna, nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach drwa, nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła, a my jej się nie boimy. My dalej śnieżkiem w plecy zimy, niech pamiątkę ma, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem polu gna, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach drwa, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. A my jej się nie boimy, dalej śnieżkiem plecy zimy. Niech pamiątkę ma, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna, nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach lwa, nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła, a my jej się nie boimy, dalej śnieżkiem w plecy zimy, niech pamiątkę ma, nasza zima zła.